Wspinanie to było zawsze przede wszystkim wyprawa.
No, na taką wyprawę trzeba zabrać zaufanego partnera, z którym jesteśmy w stanie się przede wszystkim dogadać.
Jak widzicie, trudności mogą nas spotkać już na podejściu. A potem otwiera się przed nami przestrzeń, wysokość, niebezpieczeństwo, a więc potrzeba asekuracji.
A przy boulderingu to wystarczy kawałek materaca i ręce spotera, a nie pójdziesz przecież w dużą ścianę i będziesz asekurował się z materaca.
No nie. Dlatego od zawsze wspinaniu towarzyszyła lina.
No i kawa.
A, właśnie.
Dwie poprosimy.
Więc zaczęło się od gór. Potem pojawiły się trudności, poszukiwanie trudności, a więc duże ściany, a potem coraz trudniejsze sposoby pokonywania tych ścian, odnajdywanie coraz trudniejszych dróg.
No ale jak ty chcesz y, szukać tych trudności? Jak <clears throat> przyjdzie zima i co? Forma znika? No musisz to jakoś trenować też poza sezonem.
I kiedy, i kiedy y, ludzie zaczęli myśleć o tym, jak zacząć trenować, pomyśleli, to może trzeba sobie wybudować skały w domu.
No, jak już zbudowali sztuczne ścianki, to chyba naturalne było, że skoro mogą przykręcić sobie dowolną drogę, to zaczniemy sprawdzać, komu lepiej idzie.
I dzięki temu pojawił się również route setting, czyli umiejętność budowania nowych dróg, których nigdy wcześniej nie było i których już później nigdy nie będzie, bo one się zmieniają cały czas.
No, jak już masz taki problem, zorganizujesz sobie taki problem, który nigdy wcześniej yy, nie był przez nikogo pokonany, dajesz dwóch zawodników i sprawdzasz, któremu idzie lepiej. No i to jest właśnie wspinanie sportowe w wersji prowadzenia.
Czyli patrzymy, kto pójdzie wyżej.
Dobra, chodź, pokażemy, jak to wygląda.
Przede wszystkim wygląda to pięknie. Czuje się przestrzeń, pobudzona jest wyobraźnia i odkrywa się przed nami świat przygody wspinaczkowej.
Jesteś w takim miejscu, od razu chcesz to wszystko zwiedzić, ale oczywiście nie z poziomu podłogi, tylko ruszamy w górę.
A my jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, wszystko mamy ze sobą.
Plus jeszcze parę rzeczy, których nie potrzebujemy. No ale kto się kiedyś spakował idealnie?
Sporo tego. I co to wszystko jest nam potrzebne?
Stary, do wspinania z liną to wszystko jest potrzebne. Siła, technika, wytrzymałość, dobra psycha.
No dobra, czyli musimy wam to wszystko dokładnie wyłożyć.
No dobra, to na początek oczywiście nasze zasłużone kapcie. Bez tego nie będziemy się wspinać.
Choć są tacy, którzy uprawiają barefoot climbing.
To co jeszcze? Magnezja do osuszania dłoni przy wspinaniu z liną zdecydowanie się nam przyda. Możemy sobie użyć zwykłej w proszku albo rozsmarować magnezję w płynie.
Ona zwiększa tarcie poprzez osuszenie, ale też zostawia ślady i do usunięcia śladów magnezji z chwytów na, na ścianie używamy szczoteczek, ale szczoteczek używamy też do wyczyszczenia skał z piasku, z różnych innych zanieczyszczeń, bo oczyszczona skała trzyma lepiej.
Dobra, dobra, ale my tu o czyszczeniu, a tak naprawdę mówiliśmy o bezpieczeństwie. No więc oczywiście uprząż, którą na siebie zakładamy i do której będziemy wiązali linę.
Był to re-, rewelacyjny wynalazek w połowie ubiegłego wieku. Wcześniej linę trzymało się przewiązaną, tylko przełożoną przez ciało.
No dobra, ale wiesz, samej liny nie utrzymasz y, tylko rękami, więc musieliśmy posługiwać się przyrządami asekuracyjnymi. Tak, no to już jest oczywiście sprawa zupełnie nowoczesna, ale wcześniej starsze wynalazki. Ósemka, a może nawet po prostu karabinek typu H M S, czyli coś, co oczywiście kojarzy się pewnie wszystkim ze wspinaniem.
Bo lina, która bezpośrednio zwisa, niedużo nam da, ale w momencie, kiedy przełożymy ją przez coś, zaczyna trzeć i daje nam poczucie bezpieczeństwa i siłą ręki jesteśmy w stanie utrzymać partnera, który odpadnie od ściany.
No dobra, ale odpadnie od ściany i co? Jeżeli zaczynamy z liną na dole, to przecież w trakcie wspinaczki będziemy musieli w coś się wpinać i do tego służą nam ekspresy, dzięki którym możemy ekspresowo uzyskać punkt asekuracyjny. W taki ekspres wpinamy linę, no i jeżeli odpadniemy z powyżej tego ekspresa, to zawiśniemy właśnie na nim. Co tu jeszcze? Wszystkie te graty przydadzą nam się bardziej do wspinania w skałach, a właściwie nawet i w górach.
Taśmy,
Do tego, żebyśmy zakładali sobie punkty asekuracyjne ze skały.
stanowis-, stanowiska, miejsca, w których możemy bezpiecznie przywiązani do skały tkwić i obserwować piękne widoki.
Ja już swoje mam.
A jeśli chodzi o to, to dzięki temu przyrządowi nie muszę ciągle zadzierać głowy, asekurując partnera z góry, więc mogę patrzeć przed siebie, a widzę to, co nade mną.
No to jeśli chodzi już o oglądanie, to przy wspinaniu z liną akurat całkiem przydatna okazuje się na zawodach lornetka. Dzięki niej zawodnicy są w stanie dojrzeć nawet chwyty, które znajdują się na samym końcu drogi i lepiej zaplanować sobie przejście.
Lornetka wzięła się z tego, że drogi w skałach potrafią mieć nawet kilkaset metrów, a nawet ponad tysiąc.
E, to co nam zostało?
No, jeszcze taki gadżet jak tejpik. Pamiętajcie, że w trakcie wspinania wspinacze będą zdzierali sobie skórę o ostre chwyty. No i w którymś momencie mogą pojawić się takie straty, które będzie trzeba zakleić.
I to jest taka druga skóra wspinacza. Ostatnie dwie rzeczy, które tutaj mamy, bo wszystko to, co tutaj jest, to jest takie absolutne minimum wspinania w skałach, latem, przy dobrej <laughs> pogodzie, bez deszczu, w słoneczku. E, a, coś, co chroni nas, no nie tylko przed słońcem, ale przede wszystkim przed skałami, które mogą się oberwać, spaść nam na głowę, to jest kask. On jest potrzebny przy wspinaniu, e, kiedy idziemy do góry, ale też przy asekuracji. Tam zdaje, naprawdę daje nam duże poczucie bezpieczeństwa, bo kiedy partner wspinaczkowy nad nami coś oberwie, to dzięki kaskowi nam się nie oberwie.
No a Piotrek oczywiście jako filmowiec nie obejdzie się bez tego gadżetu tutaj, który będzie nam uwieczniał <clears throat> nasze przeżycia.
Bo nie ma teraz przejścia bez sfilmowania. No i królowa, lina. Bez niej nie ma wspinania z liną, nie ma prowadzenia. No ale to co? To na igrzyskach wspinacze będą e, i wspinaczki wspinać się w tym wszystkim?
Nie, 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 no to byłoby zbyt skomplikowane, zbyt złożone, może nawet zbyt niebezpieczne. To wszystko musi być przygotowane dla nich. Zostaną tylko najważniejsze rzeczy.
Bezpieczeństwo. Pierwsze, co robimy, każdy wspinacz i wspinaczka, zawodnicy na igrzyskach będą przywiązani ósemką. Jest to podstawowy węzeł służący do asekuracji i każdy umie go zawiązać z zamkniętymi oczami.
Moje zadanie to jest zapewnić Piotrkowi bezpieczeństwo i ani nie przeszkadzać, ani nie pomagać.
W prowadzeniu najważniejsze jest to, żeby nie obciążać liny. Lina służy tylko do asekuracji, jest wpinana w kolejne punkty asekuracyjne. Dobra, to co? Mogę iść? Zaufanie, ale podwójne sprawdzenie. Tak?
Możesz iść.
Przed pierwszą wpinką będę musiał Piotrka spotować. Zanim <clears throat> wepnie on linę w pierwszy przelot, upadek mógłby się skończyć na materacu.
Uwaga, idę.
Dobra. Spod chwytu, Piotrek.
A, tutaj. No. Dobra, i co dalej?
Wpineczka. I dawaj do dużego, do tego wyżej i dołóż sobie drugą rękę. Tam możesz odrobinę odsapnąć.
Okej. Ale to fajnie, że sobie pojedziemy razem na igrzyska, co?
Yy, no nie no, ziomek, ale nie chcę ci tego psuć, ale wiesz, że jedziesz tam sam. Może się wepnij.
Ale jak? Czekaj, o czym ty mówisz? Przecież jesteśmy teamem.
No jesteśmy teamem, ale zawodnicy startować będą sami. Nie mogą sobie wybrać asekuranta. Są zdani tylko na własne umiejętności.
Ale to co ja zrobię bez ciebie?
Słuchaj, martw się raczej o to, jak tam dalej z tą zieloną. Weź sobie może bloczek, żeby odpocząć.
Dobra, blok. Więc jak widzicie, ten punkt asekuracyjny pozwala mi odpocząć w drodze. Niestety, zawodnicy i zawodniczki na igrzyskach nie będą mieli takiej okazji. Każde obciążenie liny będzie kończyło ich występ. Koniec.
No to dół. No może następnym razem będzie lepiej.
<laughs> Nie. Na igrzyskach nie ma następnego razu.
No ale to co, to pośliźniesz się i koniec przygody?
No tak. Na przykład cztery lata temu miał tak najlepszy wspinacz na świecie, Adam Ondra.
No to słuchaj, musisz być bezbłędny i to też jest element wspinania z liną.
Powiem tak, bezbłędnie to ja się sprawdzam na ziemi. Drogi widzki i widzowie, wspinanie z liną, czyli tak zwane prowadzenie, to sport, który jest królową wszystkich dyscyplin wspinaczkowych. Łączy wszystkie umiejętności. W nich wspinacze i wspinaczki muszą wykazać się siłą, techniką, koordynacją, ale również planowaniem, rozłożeniem wysiłku, ponieważ droga jest długa, ma piętnaście metrów wysokości, co nie oznacza, że ma piętnaście metrów długości. Przez to, że osiem do dziewięciu metrów tej drogi jest przewieszone w sześćdziesiąt stopni, droga może osiągać nawet do dwudziestu ośmiu metrów.
Czyli najważniejsza jest psychika. Wspinacz ma tylko kilka minut na obejrzenie drogi i wyobrażenie sobie tych ruchów, a później staje do walki i idzie przed siebie. Każdy błąd, jedno poślizgnięcie eliminuje z konkurencji. Dobrze, idziesz?
No idę, idę, ale...
Co?
Ale ziomek, tu jest trudno.
No, <laughs> a jak ma być? To są najważniejsze zawody na świecie. Najważniejszy jest spokój i opanowanie. Wspinacze i wspinaczki cechują się olbrzymią siłą psychiczną. Każde drgnienie. Ej, co jest z tobą?
<laughs> Nie wiem, już po, poczekaj, poczekaj, no.
Robert? Ale, ale spokojnie, Robert. Robert, spo- dobrze, trzymasz się, hej, hej.
A mogę tu... Mogę tu, mogę tu sobie odpocząć?
Nie, tego nie, ej, nie, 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 nie. Nie wolno łapać się za, za ekspres. Wepnij się szybko. No, dajesz, dajesz. Robert? Już? Grunt to silna psychika. We wspinaczce z liną ważne jest to, że asekuracja jest wpisana w sport. To znaczy, układając drogę, routesetterzy układają nie tylko stopnie i chwyty, ale również miejsca, z których powinno się dobrze wpiąć. Wpinka jest konieczna do zaliczenia kolejnych punktów. Chwyty od góry, każdy jest liczony za cztery punkty, dziesięć chwytów niżej trzy, dziesięć chwytów niżej dwa, dziesięć chwytów niżej jeden. Wykonanie całej drogi sto punktów. Jeżeli dwóch zawodników uzyska, uzyska top, to potem liczy się czas. Nasz zawodnik uspokoił oddech, uspokoił się i idzie mu świetnie. Właśnie pokonuje główne trudności. Jak tam? Jest dobrze. Wykonuje ostateczny przechwyt i niestety nie doszedł do końca. Robert, drugiego razu nie będzie. Teraz przeprowadzimy małą symulację zawodów. Tak będą mniej więcej wyglądały podczas igrzysk.
Dokładnie. Zawodnicy mają sześć minut na to, żeby zapoznać się z drogą.
Nasz zawodnik jest już w trakcie tej czynności. Te dziwne ruchy, które wykonuje,
To wizualizacja.
w tej chwili poznaje, próbuje zapamiętać każdy możliwy ruch, obserwując układ stopni i chwytów.
I nie tylko y, próbuję wyznaczyć sobie też miejsca arestu, czyli odpoczynku przed, przed trudniejszymi sekwencjami.
Tak, bo musi zaplanować, jak będzie używał siły, żeby wystarczyło mu do końca. Droga odbywa się w głowie. Robi to po to, żeby za chwilę, kiedy zniknie w strefie izolacji, móc powtarzać, powtarzać, powtarzać w wyobraźni kolejne ruchy, tak, żeby kiedy już wejdzie w drogę, nie myśleć, tylko pozwolić ciału na wykonanie tych czynności, które zaplanował.
Po obejrzeniu drogi zawodnicy i zawodniczki udają się do strefy izolacji.
Strefa izolacji jest to miejsce koncentracji i oczekiwania na start.
Tak, zawodnicy, zawodniczki nie widzą tego, co dzieje się na arenie.
Ale słyszą.
Słyszą odgłosy widowni, widowni, która dopinguje, krzyczy dajesz, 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 albo wyje z rozpaczy, kiedy zawodnik lub zawodniczka odpada od ściany. Dzięki temu zawodnicy wewnątrz domyślają się, mogą się domyślać, do jakiej wysokości doszli ich konkurenci. Nasz zawodnik już jest gotowy, za chwilę wyjdzie ze strefy izolacji. Tak, widać, na, widać w nim koncentrację, skupienie. Przez cały czas wyobrażał sobie, co będzie robił za chwilę. Wyobrażał sobie każdy kolejny ruch, na ile mu się to udało. W tej chwili powtarza jeszcze, wykonuje ruchy. Te ruchy, które <laughs> wykonuje, one symulują to, co za chwilę będzie robił w ścianie.
Nie musi się już przejmować tym, czy jest związany prawidłowo, wszystko zostało sprawdzone w strefie izolacji.
Tak. Obok niego jest jego asekurant. U nas kolorowa osoba, w zawodach będzie to osoba, która raczej nie będzie się wyróżniała strojem, dlatego że ma być niewidoczna, ma być jakby częścią ściany. Zawodnik już ruszył. Istotne jest to, że niezgodnie z przepisami pominął pierwszą wpinkę. Wpinki, tak jak mówiliśmy, są nieodłączną częścią wykonania drogi. Znaczy musi, zawodnik musi dokonać takiej wpinki i ma do tego specjalnie przez route setterów przewidziane miejsca, w których powinien skorzystać, aczkolwiek nie musi. Może wykonać ten ruch z każdego innego miejsca, z którego będzie mu wygodnie, albo będzie musiał to zrobić. Wiecie, istotne jest to, że są momenty, w których zawodnik ma szansę odpocząć, dlatego że to, co naj, najczęściej, najmo-, najszybciej się męczy, to są mięśnie, które odpowiadają za trzymanie, czyli te, które wspomagają palce. O, w tej chwili zawodnik odnalazł sobie miejsce do odpoczynku, ponieważ za chwilę wykona sekwencję kolejnych trudnych ruchów. Jak widzicie, ściana się wywiesza.
I chwyty są coraz gorsze.
Musi popracować, musi popracować technicznie, to znaczy musi odgadnąć, jak ustawić się do kolejnego chwytu, ponieważ ten chwyt będzie pracował lepiej lub gorzej w zależności od tego, jak jest ustawiony.
Wchodzi w trawers.
Ściana ma piętnaście metrów wysokości, ale przez to, że jest wywieszenie, które na mniej więcej osiem dziewięć metrów jest przechylone do sześćdziesięciu stopniach, to droga wydłuża się. No i większość drogi zawodnik wykonuje tak naprawdę plecami do ziemi. Nasz zawodnik jest już bardzo blisko.
Jest już bardzo wysoko.
Jest w tej chwili już w strefie punktacji, gdzie chwyty kosztują już cztery punkty. Jest już zmęczony, ewidentnie. Wykonał przecież około ilu ruchów, jakbyś oceniła?
Myślę, że trzydzieści parę ruchów.
trzydzieści parę ruchów wspinaczkowych, to znaczy trzydzieści parę razy <laughs> musiał obciążyć e, swoje kończyny ciężarem ciała. Dlatego we wspinaczce, e, no tak, mógł więcej, ale chodzi o to, że wiecie, we wspi-, e, zawodnicy w-, do różnych dyscyplin mają różną budowę, w różny sposób się przygotowują.
Myślę, że nawet więcej. Uwaga, Robert jest prawie na końcu.
Jest już prawie na końcu, noga się pośliznęła, takie poślizgnięcie mogło kosztować
Oj.
medal.
Ale Robert omija wpinkę.
Ominął piłkę, nie wpiął się, odpadł. A teraz ma szansę poodpoczywać na oczach całego świata.